Witam Państwa bardzo serdecznie, mam na imię Daria i zapraszam na swój kanał. Zanim zacznę opowiadać, mam do Was pytanie. Waszym zdaniem, czy Polska to wolny kraj, czy nie? No tam zwłaszcza w ostatnich latach, bo powiem tak, że przyjechałam, no nie mogę powiedzieć za bardzo wolnego kraju, o tym będzie w tym odcinku trochę dalej. Chociaż na Ukrainie sytuacja nie jest na tyle tragiczna, jak słyszałam i czytam w wiadomościach w Rosji, gdzie ludzie boją się policji. Też słyszałam taką podobną opinię um, od jednej tam Białorusinki, że policja, która niby musi zapewnić bezpieczeństwo, kiedy podchodzi, ludzie dostają szału, stresu, bo nie wiadomo, czym się to może skończyć. Na Ukrainie podobnych sytuacji z policją wydaje mi się, że nie mamy. A w Rosji ostatnio, jak czytam wiadomości, że mam takie wrażenie, że wszystkich szpiegują, piszą donosy i, i o wolności po prostu ludzie tylko marzą. Powiem tak, i w ogóle patrząc na to, co wokół nas się dzieje, ostatnio nie tylko na Ukrainie, a w innych krajach europejskich, to e, szczerze mówiąc, przeprowadzka do Polski to była najlepsza decyzja w życiu, bo tak mi się wydaje, że tutaj jest na spokojnie, już wiele razy o tym mówiłam w swoich um, nagraniach, chociaż um, to nawet kiedy chce mi się wymówić, dla mnie brzmi dziwnie, chociaż nigdy nie chciałam przeprowadzać się. Nie tylko do Polski, bo tam czymś mi się nie pasowało, nie, w ogóle wyjeżdżać z Ukrainy, nawet przeprowadzać się do Kijowa. No oczywiście, bo było to strasznie, nie wiadomo co, jak, jak ułożyć sobie życie, jak znaleźć pracę. Mój mąż zawsze chciał wyjechać z Ukrainy. On się szkolił, podnosił kwalifikacje, uczył się tam angielskiego i w jego przypadku to nie jest takie może stresujące, ponieważ pracuje w I T, jest inżynierem i łatwiej było znaleźć pracę, to on właśnie znalazł pracę, potem się przeprowadziliśmy się. A, a w moim przypadku dla księgowej to oczywiście było wyzwaniem, chociaż mam duże doświadczenie w księgowości na Ukrainie, ale w każdym razie księgowa, tam prawnik musi nauczyć się wszystkiego od nowa, co, co też nie jest łatwe i dodatkowo po tym, jak, jak już nauczył się języka i w ogóle przeprowadzka to stres. Nawet teraz sobie nie wyobrażam gdzieś wyjechać na nowo, język dodatkowy, jeszcze raz, o Boże, bo Od dwa tysiące osiemnastego roku tak ostro uczę się języków. To był najpierw polski, angielski i tak prawie bez przerwy, albo tam przerwa na wakacje, może miesiąc i tyle. I przez tyle <laughs> lat już naprawdę czasami mam dość, nie mam motywacji, ale, ale potem tak sobie odetchnę i dalej <laughs> kontynuujemy. I przeprowadzka to stres, zwłaszcza do innego kraju, z inną kulturą, tradycjami, zasadami, z innym układem życia. Nie wiadomo, jak po prostu odreagujesz, czy zechcesz tam do tego wszystkiego się dostosować. I język, jak już mówiłam. I bez względu na to, ile miałam wyzwań, z czym musiałam się tam borykać, to na milion procent pewna, że to była najlepsza decyzja w życiu. Jeszcze dodam, że Polska okazała się takim um, krajem, powiem, że bardzo zróżnicowanym. A lubię jeździć po różnych um, zakątkach Polski i chociaż jeszcze nie wiedziałam a, wszystkich miast, um, które, których bym chciała a, zobaczyć, nie wiedziałam całej przyrody, a, którą bym chciała zobaczyć, nie znam tego kraju całkowicie, a chciałabym, to w, w ciągu ostatnich lat udało nam się pozwiedzać wiele tam ciekawych miejsc, poznać lepiej okolice Krakowa. I Polska jest takim krajem, gdzie wyjeżdżając do nawet pobliskiego miasta, do innego województwa, to możesz zobaczyć całkiem coś innego, odkryć dla siebie tam regionalne uroki tych miast, bo też mam takie nagranie, że Polska jest wyjątkowa i każde miasto, miasteczko, każda wioska jest wyjątkowa. Niepodobna do innych pod wpływem różnych tam okresów. Też można zauważyć, jak we Wrocławiu, pod wpływem innych kultur i to robi Polskę takim wyjątkowym krajem. Można nawet czasami złapać trochę inny polski akcent albo wymowę. Jeden kraj, jeden język, ale nawet w takim zwykłym coś zawsze można znaleźć wyjątkowego. I dla mnie a, i w tej wyjątkowości, i w byciu sobą też tkwi a, wolność. A, Niestety na wschodzie mamy tak, taką zasadę, że bądź jak, bądź jak wszyscy i się nie wyróżniaj. Bądź jak wszyscy i się nie wyróżniaj. Jak najlepiej przechowuj swoją opinię, emocje, uczucia. No, po pierwsze, dość często twoje takie niby słabości, no wady nie powiem, no słabości, emocje, uczucia tam a, będą później wykorzystane a, przeciwko tobie. Na przykład, jak ktoś się dowie, że jesteś tam dobrym człowiekiem, otwartym, to zaczną cały czas o coś prosić. O pomoc, posiedź tam z dzieckiem, no nie wiem, pomóż w przeprowadzce i zawsze będziesz winien tej osobie w tej pomocy. Jak zaczniesz odmawiać, to zostaniesz wrogiem na zawsze. Ludzie po prostu zaczynają korzystać z tego, że chcesz pomóc. Albo jak jesteś odpowiedzialną osobą, to w ogóle dla pracodawcy to najlepsza okazja jak najwięcej wykorzystać tego, jak najwięcej wyciągnąć mocy z takiej osoby, um, która jest odpowiedzialna. Można po prostu tak zaprosić do gabinetu i powiedzieć: Boże, naprawdę jesteś najbardziej odpowiedzialną osobą w naszym zespole, ufamy tylko Tobie i mamy wyjątkowy. Widzisz ten stos papierów pracy czy czegoś takiego? To, to wyłącznie dla Ciebie, bo tak Ci ufamy. No i oczywiście za darmo, bez dopłat yy, i tak dalej. I niestety, bo ja opowiadam zawsze o własnych przeżyciach, o to, o, o to, co <laughs> doświadczyłam i o tym, co było mnie w pracy też. To tak było, Boże, a ja po studiach o, jestem odpowiedzialna, naprawdę najlepiej ze wszystkich wykonuję pracę, jak najwięcej, tak za darmo, oczywiście mogę i po dziewiątej siedzieć w pracy. Dawajcie, dawajcie, dawajcie. A, niestety, takie jest. Po drugie, twoje zdanie nikogo nie obchodzi. A zwłaszcza jeżeli masz jakieś odmienne zdanie, to jeszcze ze szkoły uczą ciebie, że musisz mieć takie same zdanie jak i nauczyciel, a jak masz inne, o, to będziesz wrogiem do końca szkoły dla tego nauczyciela i to jak najwięcej dla jednego nauczyciela, a nie dla wszystkich. I potem na studiach, w pracy tego jest oczywiście mniej, Ale można stracić po prostu umiejętność samodzielnego myślenia, umiejętność wyrażania własnej opinii, własnego zdania. Jak cały czas musisz tylko słuchać kogoś, wykonywać polecenia i zawsze ze wszystkimi się zgadzać, co w ogóle wygląda dziwnie. U nas e, nauczyciel po prostu ma super władzę nad losem, nad życiem ucznia i za łatwo można zostać wrogiem dla takiego nauczyciela. I będzie, on po prostu zepsuje całą naukę w szkole czy na studiach. Ja miałam taką nauczycielkę, która na studiach już, o szkole to w ogóle lepiej nie mówić, a na studiach miałam po prostu, um, była taka, że no ktoś tam jej się nie spodobał, zwłaszcza z dziewczyn, kobiet, że no nie wiem, ma jakąś tam twarz albo się ubiera, ja nie wiem jak. I ona uznawała od razu za wroga i zaczynała tam walczyć specjalnie, a no nie wiem, nie chciała stawiać takie same oceny, które ta osoba zasłużyła, tylko mniejsze, a, no i tak dalej. Mnie a, lubiła zadawać pytania na lekcjach. Mamy nowy temat, a lekcja, tam e, trzy różne grupy, tam sto osób, e, no, nowy temat i ona zadaje mnie e, pytania na ten właśnie temat. I, i to się skończyło wtedy, gdy zaczęłam wcześniej się przygotowywać do tych lekcji, uczyć się i odpowiadać na pytania. Ona już straciła taką, <laughs> taką moc manipulacji i wszystkiego. Wtedy przestała. No sobie wyobraźcie sobie, jak to, dlaczego. Um, to nawet dziwnie wygląda. No i zawsze jest tak a, bezpiecznie być e, ze stadem i się nie wyróżniać, bo jak wyrażasz swoje zdanie, a tam komuś nie pasuje albo jest odmienne, to ci od razu określą głupi, głupia, debil tam i tak dalej. Wszyscy tak, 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 oczywiście debil, debil. A połowa w ogóle nie ogarnia, o co, o co chodziło. I takie najważniejsze, może najstraszniejsze jest to, że zawsze jesteśmy jakby a, uzależnieni, uniewolnieni, nie mamy tej wolności przez to, że decydują osoby bogacie, decydują oligarchowie, zawsze wszystko się dzieje według ich interesów, a nie zwykłych ludzi. No niby, niby robimy wygląd, że działamy zgodnie z interesami ludzi, a wyprawiamy to, co chcemy, aby jak najwięcej się wzbogacić, jak najwięcej wszystkiego zrobić.
A niech tam sobie zwykle ludzie to mają gdzieś, zrobimy e, takie miny, że to tylko dla was, nas to e, nie, nie obchodzi. I czasami mi się wydaje, że mm, po prostu mieszkając tam nie masz wpływu na własny los, na własne życie, tam, na jakieś tam zarobki, na cokolwiek, bo jakby tego się nie starał czegoś tam zdobyć, ulepszyć, zawsze to jakby na marno. Tak niby coś robisz, robisz, robisz i w tym samym momencie jesteś w tym samym miejscu, bo jak zawsze jakiś kryzys, jakieś tam coś, protesty, za które za wszystkie zapłacono, że będą protesty, bo dzisiaj władza się zmieniła albo chce się zmienić i zawsze cierpi zwykły naród. I nie powiem, że tutaj z tym się spotkałam. W ogóle nawet <laughs> to może zabrzmi śmiesznie, ale w Polsce lepiej się oddycha, kiedy idziesz tam gdzieś, no nie wiem, załatwić sprawy do lekarza, zadzwonić do jakiejś tam placówki, o coś zapytać, już jest łatwiej, bo ludzie reagują inaczej, odbierają słuchawki, nie tak hala, już takie zdenerwowany i czasami no nie wiesz, jak ktoś odreaguje, co ci odpowie, a tutaj wszyscy na spokojnie, takie przyjaźni, uśmiechnięci, jak nawet popełniasz jakiś tam błąd, nikt nie chce ci tam wydrapać oczy, bo zajmujesz tam dodatkowe dwie minuty czy coś takiego. No naprawdę miałam stres, jak muszę gdzieś iść, a zadzwonić, to nawet teraz dla mnie to jest ogromnym stresem gdzieś tam zadzwonić i o coś zapytać, ale już, ale już jest takim mniejszym, ponieważ wiem, że nikt nie będzie na jakieś tam pytania w taki sposób reagował, co można spotkać dość e, często, niestety. Tak, albo um, dzień dobry i cię patrzą do ciebie. Czy mogę pomóc? Z taką nienawiścią, że o Boże, nawet nie chcę wychodzić z domu. Ach, tak, co chciałam powiedzieć, a już nie wiem. Jak zawsze zacznę mówić i straciłam wątek, tak mi się wydaje. O wolności mówiłam, więc nawet w Polsce lepiej się oddycha w, a, spokojniej, <laughs> bo Już opowiadałam o tej opinii publicznej, uzależnienie, zawsze cały czas musisz tam, o, kto co powie, bo każdy ma jakąś tam księgę z podpowiedziami, jak to musi się zachować, jaką mieć fryzurę, szminkę, obuwie, jak musi się ubierać, co musi powiedzieć i tak dalej, bo jaka, jaka tam wolność, tego w ogóle nie ma. Czekam na Wasze komentarze i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa!